Cześć, witajcie. Za mną naprawdę bardzo pracowity okres, pracowity miesiąc, w którym pobiłem swój osobisty rekord zarówno pod kątem ilości sprzedanych samochodów, jak i wartości tej sprzedaży, a co za tym idzie także pod kątem rekordowych zysków. Ewidentnie nasza gospodarka się odblokowała po tych wszystkich zawirowaniach, ludzie ruszyli na zakup samochodów, widzę to też po konkurencji swojej, którą obserwuję gdzieś tam w Polsce różne komisy, że te samochody faktycznie zaczęły się sprzedawać. Ja sprzedałem m.in. Volkswagena Passata, o którym był niedawno odcinek, którego nie mogłem sprzedać ponad rok czasu. Kabriolet, w którym teraz siedzę, o którym także robiłem odcinek, także praktycznie jest już sprzedany. W tej chwili tylko klient kończy załatwiać sobie finansowanie tego auta. Także sprzedaż ewidentnie ruszyła, mogę być bardzo zadowolony. Natomiast w dalszym ciągu nie udało mi się sprzedać Citroena DS5 i no nie wiem do końca, jaki jest tego powód. Ludzie naprawdę dzwonią o tego Citroena, dostaję kilka telefonów w miesiącu, oglądają go, a nie ma takiego przyklepania tej transakcji, nie ma tej finalizacji wszystkiego. Ci ludzie, którzy oglądają to auto, to też nie do końca są zdecydowani, czy konkretnie chcą ten model, czy może jakiś inny. Także cały czas jest on na sprzedaż, a pamiętajcie, że jak on się sprzeda, to jest to ostatnie auto z pierwszego sezonu, w którym ujawniam zarobki samochodów używanych i ujawnię jego zarobki, także jeżeli zostawicie kciuka w górę tutaj pod tym odcinkiem, to na pewno zwiększy się zasięg tego filmu, być może go w końcu sprzedam. A w związku z tym, że sprzedałem tak dużo samochodów, to zacząłem szukać kolejnych aut na handel na licytacjach i trafiłem na kilka dziwnych modeli upiększonych w taki specyficzny sposób przez poprzednich właścicieli. Także w tym odcinku zobaczycie właśnie takie auta dziwnie poprzerabiane wizualnie, zobaczycie, ile kosztowały i ile można było na nich zarobić. Zapraszam do oglądania. Zestawienie otwiera Seat Ibiza z roku 2008 z benzynowym silnikiem 1.4 o mocy 85 koni mechanicznych. Jak sami widzicie, właściciel oszpecił go różowymi pasami ciągnącymi się od maski aż po klapę bagażnika. Wlew paliwa zdobił wizerunek Hello Kitty, a dookoła auta były różne napisy także w odcieniu różu. Z ciekawości wpisałem w translator najdłuższy z nich, co widzicie teraz na ekranie i nie bardzo wiem, co właściciel chciał nim zamanifestować. Jeżeli ktoś z Was zna dobrze niemiecki i chciałby to lepiej przetłumaczyć, to dajcie znać w komentarzach. Technicznie Ibiza w opisie nie budziła zastrzeżeń, a przebieg 171 tysięcy kilometrów był udokumentowany. Wizualnie na karoserii było kilka odprysków i zadrapań, a na rancie maski zaczęła wychodzić rdza. Te mankamenty dobrze by było zrobić przed sprzedażą razem ze zdjęciem wszystkich różowych dodatków. Cena Ibizy z aukcji to 1504 euro. Uwzględniając prowizję aukcyjną, transport i opłaty w kraju, całość powinna się zamknąć w kwocie 8853 zł. W Polsce Ibizy z podobnymi parametrami zaczynają się od około 10 tysięcy złotych, a na około 15 tysiącach się kończą.
Trzeba jednak mieć na uwadze, że w 2008 roku wyszedł już nowy model Ibizy, który za około 15 tysięcy złotych można już kupić. Realna cena za ten model w dobrym stanie to 11-12 tysięcy. Tak więc auto można było sprzedać jakieś 2-3 tysiące drożej od zakupu, ale trzeba było w nie także zainwestować. Na Ibizę z różowymi dodatkami trafiłem także w kolejnej generacji tego auta. Tym razem było ono z 2009 roku i napędzane przez benzynową jednostkę 1.6 o mocy 105 koni mechanicznych. Róż w nim został wykorzystany zdecydowanie bardziej dyskretnie, tylko na lusterkach oraz ramkach pod tablice rejestracyjne. Na dodatek właściciel do auta dokładał obudowy lusterek w kolorze czarnym. Przywrócenie Seata do stanu oryginalnego to byłby więc żaden problem. Z opisu technicznego wynikało, że w aucie hałasują opony i część z nich jest popękana ze starości. Na pewno trzeba by było je wymienić, a opony na 17-calowe felgi do najtańszych nie należą. Oprócz tego środek auta nie był w najlepszym stanie. Pomimo tylko 102 tysięcy udokumentowanego przebiegu, kierownica wykazywała duże oznaki zużycia, podobnie jak fotel, a tapicerka była ogólnie brudna. Zapewne części osób wśród Was po zobaczeniu tych zdjęć od razu zapali się czerwona lampka w głowie o możliwym cofnięciu licznika, ale równie dobrze właściciel mógł robić krótkie trasy i wsiadać oraz wysiadać do auta bardzo często, co poskutkowało szybszym zużyciem wnętrza. Ibiza kosztowała 2824 euro. Po doliczeniu wszystkich kosztów związanych z przywiezieniem nie powinna przekroczyć 15 100 zł. W Polsce ceny za ten rocznik wahają się między 15 700 a 18 700 zł. Miałem ten model w wersji trzydrzwiowej z tym silnikiem kilka razy u siebie i szybko się sprzedawał. Potencjalnie znowu można było go sprzedać około 2-3 tysiące drożej, ale zakup opon uszczupliłby tą kwotę. Zostajemy jeszcze przy tanich autach. Przed Wami Citroen C3 od miłośnika pomarańczowego koloru. Felgi, dach, lusterka, grill oraz częściowo klapa bagażnika zostały pomalowane w tym odcieniu. Może by to wyglądało dobrze w jakimś fajnym, sportowym aucie, ale tutaj katastrofa. I patrząc dokładnie na wszystkie zdjęcia, trudno nie oprzeć się wrażeniu, że całe auto będzie wkrótce pomarańczowe. Ruda zaczyna pożerać błotniki i drzwi. Reszta karoserii też nie jest w dobrym stanie. Są na niej liczne zarysowania i wgniecenia. Rzekomy przebieg to 135 tysięcy, ale nie jest on udokumentowany. Nie działa klima. Jest więc sporo inwestycji. To auto z 2009 roku kosztowało na aukcji tylko 1000 euro, ale ze wszystkimi kosztami będzie to już około 6800 zł. W Polsce auta w tej specyfikacji poza jedną podejrzanie tanią ofertą zaczynają się od około 10 tysięcy złotych, a na około 14 tysiącach się kończą.
Zapas na zarobek był więc w tym aucie spory, ale inwestycje lakiernicze bardzo duże. To teraz zobaczcie na nieco droższy samochód, jakim jest Opel Astra J GTC. Patrząc na ten fioletowy dach, nazwałbym go Milka Edition. Szczególnie jeśli przetłumaczy się napis z klapy bagażnika. Wybór kobiet. A która z kobiet nie lubi czekolady? Z tyłu napis, a z przodu jeszcze uśmiechnięta fioletowa emotikonka. Na szczęście te kolorowe akcenty to tylko folia i nie powinno być problemów z jej zdjęciem. Astra była opisywana jako auto bez mankamentów technicznych, ale żeby ją sprzedać szybciej, dobrze by było zainwestować w jakieś ładne alufelgi. Za ten egzemplarz z roku 2011 z silnikiem 1.4 turbo początkowa cena wynosiła 5750 euro. Jednak przez długi czas nikt go nie kupował i cena została zmniejszona do 4414 euro, czyli uwzględniając wszystkie koszty około 22 300 zł. Przebieg auta to 163 tysiące kilometrów. Była tutaj szansa na bardzo duży zarobek. W Polsce auta o takiej specyfikacji zaczynają się od około 30 tysięcy złotych, a kończą na około 34 tysiącach. Na plus tej Astry jest na pewno jej przyzwoite wyposażenie. Wersje z ksenonami są dużo łatwiejsze do sprzedaży. Nawet inwestując w jakieś ładne używane alufelgi, potencjalny zarobek mógłby wynieść nawet 7-8 tysięcy brutto. Droższa od Astry z fioletowym dachem była jej starsza modelowo siostra w wersji OPC, przystosowana do wyścigowej jazdy. Tutaj oklejenie auta ma swoje uzasadnienie i uznałem, że ten egzemplarz pasuje do odcinka. Astra była wystawiona za 4841 euro. Ze wszystkimi kosztami to około 24 300 zł, czyli 2000 drożej niż Astra J. W Polsce takich Opli znalazłem zaledwie kilka sztuk. Większość jest dużo starszych, a ich ceny zaczynają się od około 20 tysięcy. Tylko jeden egzemplarz był z roku 2009 i został wyceniony na 32 900 zł. Opel z aukcji był więc do wzięcia znacznie taniej, ale sprzedaż auta z takimi modyfikacjami to ogromne wyzwanie. Na koniec auto, które było przedstawione jako Mitsubishi Lancer. Jednak jak widzicie, absolutnie nim nie jest. Ale spokojnie, to nie żaden wiejski tuning, a egzotyczny samochód firmy MPM, model PS160, przypisany do złej kategorii. Auto jest z roku 2018 i wygląda bardzo oryginalnie z zewnątrz i bardzo tandetnie w środku. Napędza go silnik benzynowy o pojemności 1.6 i mocy tylko 106 koni mechanicznych. Pokazałbym wam chętnie, jak wygląda pod maską, ale niestety w opisie jest informacja, że maska się nie otwiera, bo się zacięła. MPM przejechał do tej pory tylko 8000 km, technicznie jest sprawny, a wizualnie posiada tylko kilka zadrapań.
Ile może kosztować dwuletnie auto nieznanego producenta? Wyjściowa cena wynosiła 4678 euro. Ze wszystkimi kosztami pośrednimi to około 23,5 tysiąca. Ale cena na aukcji, za którą właściciel gotów był oddać auto, była ukryta i nie wiadomo, czy zgodziłby się na taką kwotę. W Polsce ofert sprzedaży tego wynalazku nie znalazłem. Natrafiłem tylko na newsy mówiące o tym, że producent wchodzi do Polski ze swoim samochodem i chce go sprzedawać jako nowego za zaledwie 44 tysiące złotych. Cena z aukcji wydaje się być w takim razie bardzo dobra, ale mimo to ciężko przewidzieć, czy znalazłby się ktoś chcący kupić w Polsce taki samochód.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia.